Pewien stary pastor, który już zmarł, niedawno zmarł, w czasie drugiej wojny światowej służył jako żołnierz w amerykańskiej armii tutaj w Europie. I wracali po wojnie do domu i Amerykanów wsadzali na te potężne statki transportowe i tysiącami wieźli Amerykanów z powrotem do domu. Wracali po wojnie, armia wracała. I posłali ich przez Atlantyk. I on opowiadał, że w nocy rozszalała się potężna burza i stracili kontakt tak z Europą jak z Nowym Jorkiem. Statek zaczął trzeszczeć w szwach. Zaczęło zalewać dolne pokłady statku, na którym było parę tysięcy ludzi. Rozpłakał się, wielu ludzi wtedy płakało. Kiedy stracili już nadzieję, wypogodziło się, jakimś cudem dotarli i wyładowali ich w portach w Nowym Jorku. Wracał długą drogą do swojego wiejskiego domu. On pochodził yy, z Kansas. Wracał do Kansas i kiedy doszedł, zobaczył w oddali swój mały dom, który stał w polach. I wyszła mu na spotkanie mama. Kiedy popłakali sobie, kiedy się już przywitali, on opowiadał, że powiedział mamie, wiesz co, to jest cud, mama, że ja jestem tutaj. My mieliśmy nie żyć. Wojnę przeżyłem, ale bałem się, że drogi do domu nie przeżyję. Ona mówi, synu, którego to było dnia? Bo coś dziwnego się stało w moim życiu. On mówi, taki, taki dzień. Ona podeszła do swojego notesika i otwarła i mówi, czytaj. Pisało w tym notesiku tamtego dnia. Sam Pan Jezus zbudził mnie i trwałam w modlitwie. Trwałam w modlitwie północy, aż nie usłyszałam dość. Aż nie usłyszałam, połóż się spać. Zobacz, synu, Bóg cię chroni. Wiecie, to jest nagroda. Jest nagroda za to, że trwacie przed Panem. Jest nagroda za to, że z Nim rozmawiacie. Jest nagroda za to, że Boga szukacie i wierzycie, że On jest. I że nagradza tych, którzy Go szukają. Ten sam brat, prawie pięćdziesiąt lat później, już był starym pastorem i kaznodzieją. Był przy końcu swego życia. Prawie pięćdziesiąt lat później zwiastował w małym zborze w Kentucky. I w czasie kazania jeden staruszek nie wytrzymał, przerwał mu, rozpłakał się i wstał. I rozłożył ręce i zaczął płakać i krzyczeć, bracie. On mówi, co się stało? Gdzie niby nie jest normalne, że ktoś z płaczem przerywa kaznodziei kazanie. On mówi, ja ci mogę powiedzieć, pastorze, numer tego statku, numer jednostki, dzień i datę tego, co się stało, kiedy Bóg uratował ten statek przez modlitwę twojej mamy. On mówi, skąd ty możesz o tym wiedzieć? Mówi, wiesz co, byłem młodym, sklętym, spijaczonym człowiekiem. Cały swój żołd odłożyłem na prostytutki i wracałem do domu, żeby się cieszyć, pocieszyć życiem, a potem sobie strzelić w głowę. Życie nie miało dla mnie sensu. Tamtego dnia, kiedy zobaczyłem, że muszę zginąć w morzu, rozpłakałem się i powiedziałem, Boże, ja wiem, że ja jestem grzesznik i tak nie będziesz słyszał mojej modlitwy. Ale gdybyś miał kogoś, kogo mógłbyś usłyszeć, to cię błagam, żebyś temu komuś powiedział, żeby się o mnie modlił.
Mówi, pięćdziesiąt lat temu na tym statku, kiedy burza ucichła, oddałem moje życie Bogu i od pięćdziesięciu lat Mu służę. Ale dopiero teraz wiem, przez czyją modlitwę Bóg zbawił moje życie. Chwała Jezusowi. Widzicie, czasem czekamy na świadectwo. Dzięki Bożemu miłosierdziu Bóg ratuje życie. Nawet nie wiecie, ilu ludzi, ile modlitwy było za was. Może niektórzy z was żyją i zastanawiają się, jak w ogóle przeżyli, jak wyszli z różnych sytuacji. Wiecie jak? Ktoś kiedyś gdzieś o was się modlił. Chwała Jezusowi, bracia i siostry.